Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer trzy. Zestaw taśm L E D o długości trzech metrów składa się z trzech taśm L E D o długości dziewięćdziesiąt metrów z diodami L E D oraz dwadzieścia przyciskowego pilota na podczerwień do regulacji prędkości i jasności. W porównaniu z innymi listwami, interfejs U S B pozwala na łatwą współpracę z dowolnym urządzeniem U S B, takim jak telewizor, komputer czy porty U S B. Listwa jest wodoodporna, może być używana do dekoracji wewnętrznych i zewnętrznych. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer dwa. Jest to elastyczna taśma L E D, którą można przymocować w dowolnym miejscu domu i rozwinąć do dziesięciu metrów. Również w tym modelu możliwe jest połączenie Wi-Fi, co pozwala na wybór spośród szesnastu milionów kolorów i specjalne sterowanie bezpośrednio na smartfonie. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer jeden. Jest to zdecydowanie najlepsza taśma L E D Wi-Fi. Jest dostępna w różnych rozmiarach i można ją łączyć z innymi taśmami o maksymalnej długości dziesięciu metrów. Jego główne cechy to elastyczność, rozciągliwość, zginanie, formowalność. Aby sterować lampą za pośrednictwem sieci Wi-Fi, należy podłączyć ją do mostka Philips Hue Bridge, który jest sprzedawany oddzielnie. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.